Oto nowy inteligentny mop, który oferuje trzydziestodniowy okres próbny i obietnicę pełnego zwrotu pieniędzy, jeśli nie będziesz zadowolony. Oprócz skutecznego usuwania kurzu i brudu z podłogi, jest wyposażony w lampę U V o wysokim napięciu dwa tysiące pięćset rok V oraz silnik z technologią wysokiej częstotliwości, które dogłębnie czyszczą i eliminują dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent bakterii i roztoczy. Dzięki potężnej sile ssania, łatwo pokrywa obszar czyszczenia o powierzchni dwustu metrów kwadratowych, a ulepszona funkcja obrotu o trzysta sześćdziesiąt stopni sprawia, że czyszczenie jest bardziej elastyczne. Niezależnie od tego, jak uporczywy jest brud, wystarczy jedno pociągnięcie, aby go usunąć, a nawet płynne plamy w kuchni i łazience można łatwo wchłonąć, nie pozostawiając smak. Włosy i sierść zwierząt przestaną być problemem. Nie ma zakątków, w których gromadzi się kurz, ten mop całkowicie rozwiązuje problemy z czyszczeniem. W porównaniu do czasochłonnych i pracochłonnych tradycyjnych mopów, ten bezprzewodowy mop nie wymaga podłączania do prądu, co pozwala na wygodne użytkowanie w dowolnym miejscu i czasie. Jedno naładowanie wystarcza na tydzień użytkowania, a lekka konstrukcja umożliwia obsługę jedną ręką. To najlepszy wybór mopa, jaki widziałem. Teraz przy zakupie dostępne są zniżki, nie przegap.
I'm tryna put you in the worst mood. Uh. P one cleaner than your church shoes. Uh. Millie point two just to hurt you. Uh. All red lamb just to tease you. Uh. None of these toys on lease to. Uh. Made your whole year in a week too. Yeah. Main bitch out of your league too. Uh. Side bitch out of your league too. Uh. House so empty, need a centerpiece. Twenty racks a table come from ebony. Cut that ivory into skinny pieces. Then she clean up with her face, man. I love my baby. You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, I take any lane. I switch on my core if I kill anything. Look what you done.